Siemanko, witajcie.
Siemanko, witajcie na kanale Podróżnicy kropka p l. Witamy Was z pola namiotowego Młody Delfin w Jantarze.
Tak, spędziliśmy tutaj weekend i pokażemy Wam, co robiliśmy i jak wygląda pole namiotowe.
Wbijajcie na nasz kanał, zostawcie suba, zapraszamy Was też do naszej grupy na Facebooku Namiot, Ognisko i Obozowisko. Zapraszamy.
Oglądajcie.
I heard that you walked out again. I heard that you cried.
Dobra.
Podróżnicy kropka p l. Wasza jedyna szansa na poznanie życia.
Startujemy od wejścia, od bramy głównej i idziemy, słuchajcie, do pola. Tu jest recepcja w tym domku.
No i tutaj macie też rowery, słuchajcie, które możecie wypożyczyć za dwadzieścia złotych za dobę. Chyba nigdzie nie znajdziecie takiej ceny.
No na pewno nie ma na Mazurach, bo ostatnio my wynajmowaliśmy, to płaciliśmy ile? pięćdziesiąt. Dobra, tutaj przy...
pięćdziesiąt, no. Chociaż uważam, że pięćdziesiąt to i tak nie jest zła cena, tak naprawdę.
No, tutaj przy recepcji macie mały plac zabaw, także dzieciaczki też mogą sobie tutaj po-, podziałać. Na całym terenie pola znajdziecie takie stoły, więc jeżeli wam się fartnie, to uda wam się taki stół sobie przygarnąć, nie?
Tak, i to jest bardzo wygodne, a poza tym jest ich sporo na polu, także...
No bo wiadomo, te kempingowe stoły my mamy z Decathlonu, no to takie są, są spoko, no ale te są stabilniejsze i wygodniej się siedzi na pewno.
Nie, on jest, on jest fajny, ale tak, jeszcze znajomi do nas przyjechali, więc wygodniej było po prostu.
Tak. No i tutaj tak, tu po lewej stronie stoją przyczepy i taką alejką się wjeżdża w głąb pola. A tutaj po prawej stronie macie w sanitariaty w tym niebieskim budynku. Tu jeszcze są jakieś kwatery.
Mhm.
Ceny są naprawdę przystępne. Macie w sanitariatach ciepłą wodę za friko.
Tak.
Dobra, idziemy pokazać pole, tak?
No i jeszcze co? Jeszcze y, sześćset metrów do morza gdzieś, tak?
No około sześćset metrów do morza jest stąd, dokładnie. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Tak jak mówię, poczekaj Monia. O, tutaj jest taka jedna alejka, idziemy dalej.
A no i jeszcze macie sporo drzew, jak możecie zauważyć, także też fajnie, bo zacienione miejsca znajdziecie na pewno.
Zacienione, dokładnie. Podłączenia do prądu wyglądają tak. Po, jest po parę gniazdek w każdej skrzynce. O. I nie martwcie się, jeżeli zapomnicie o y, przedłużaczach, bo właściciel nieodpłatnie y, pożycza, pożycza swoje długie.
Pożycza swojego.
My mamy swój długi przedłużacz, ale niestety był za krótki tym razem, więc właściciel nam pożyczył. No i dobra, idziemy dalej. No i tu jest jakby kolejna alejka. No dobra, to jest budynek sanitariatów. Idziemy obczaić, pokażę wam, jak to wygląda.
Wucety są i jest z dwóch stron są wucety i prysznice. Wchodzi się tutaj. Jest to pięć kabin W C. Wygląda to tak. Wszystkie zamykane na haczyki. Takie ciach z zewnątrz. W środku wyglądają tak. Czysto posprzątane. My byliśmy bardzo wcześnie dzisiaj się umyć, bo około siódmej. To tutaj już pani chodziła, sprzątała. Ops. Schodko też tu zamykam. Dobra. No tutaj macie kabiny prysznicowe. Haczyk, żeby zawiesić sobie ubranka. Czysto. Nie są to najnowsze sanitariaty, ale jest czysto, to jest najważniejsze. I tu są trzy kabiny, nie? To jeszcze zajrzymy tutaj. Jak to wygląda? O, proszę bardzo. Woda ciepła w cenie. To jest najważniejsze. I teraz jestem po drugiej stronie budynku. I tutaj tak są trzy natryski i dwa wucety. Otwieramy. O, proszę bardzo. Ciach. I w centralnej części budynku, gdzie są sanitariaty, w środku macie kuchnię ogólnodostępną z płytą gazową, lodówkami. Jakieś naczynia są. Duży blat. I przechodzimy dalej obok. I macie jadalnię po prostu. Ze stołem. Też jest lodówka.
I heard that you walked out again. I heard that.
No i zaczynamy dzioneczek nasz wykąpani, pachnący. No Boro jeszcze się nie umył, bo to śpioszek stał później.
Bo śmierdzielek.
Śniadanko już tu atakujemy.
Nie, dopiero wstał.
Atakujemy śniadaneczko, tu już kubeczki przygotowane.
A chciałam wam powiedzieć jeszcze, że teraz... Poczekaj, poczekaj, bo jestem tutaj w słońcu.
O Jezu, nie, nie, no tak, no tutaj.
Eee, że postawiliśmy tym razem na pasty, bo już mamy dosyć jajecznicy, bo co wyjazd robimy jajecznicę, nie Luki?
Tak?
I zrobiliśmy, mogę wam pokazać, tak, twarożek ze szczypiorkiem i z rzodkiewką. Tutaj zrobiliśmy guacamole.
Po hiszpańsku
E, tu jeszcze co zrobiliśmy? E, o, tuńczyka z jajkiem, z kukurydzą i z pietruszką.
będzie zapach pyszny z ust szedł.
Pietruszką. <laughs> I pasta jajeczna ze szczypiorkiem.
Nie machaj tak tym, poczekaj, o, dobra.
I heard that you walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be your friend. My home's open wide. We can live here. We can die.
Po prawej stronie macie toalety i prysznice, a tutaj na wprost zmywalnię.
Mhm. Fajny zlew, zobaczcie, bo ten głęboki, nie? Wiesz, chlapie i dużo miejsca tam jeszcze jest stanowisko z takim płytkim wężykiem.
No i dużo miejsca jest, nie?
Także spoko. Zmywalnia.
Wyszliśmy z Młodego Delfina, idziemy szukać atrakcji turystycznych. Znalazłam w internecie, że jeździ tutaj kolejka wąskotorowa i chcemy się przejechać do Stegny, a ze Stegny yy, przyjść na piechotę tutaj z powrotem.
No a jeszcze mieliśmy w, plan w planach jakieś mini zoo, tak?
Tak, ale no to tutaj to jest, więc yy,
Aha, no ale zrobimy sobie spacerek, spalimy śniadanko.
nastąpiła mała zmiana planów, dlatego że kolejkę mamy za półtorej godziny i postanowiliśmy odwrócić kolejność i przejść się do Stegny, a ze Stegny wrócić do Jantaru.
Tak jest. Przejechać się tym, jak to się nazywa, jak to Indianie nazywali kiedyś, żelaznym smokiem, czy tam nie wiem, jak to żelaznym dyliżansem. Będziemy wracać i
Muszę na was tutaj, bo ja jestem za bardzo prześwietlona. Dzisiaj światło szaleje i nie możemy dobrze ustawić światła.
no, nie możemy tak ustawić jakoś, żeby to miało ręce i nogi. Ale ciśniemy sobie.
Także idziemy.
Ile mamy do dwa i dwa, tak? Do Stegny pokazuje.
Pięć i pół.
pięć i pół?
No.
O kurczę, blade, to niezły ten. No to dobrze.
I heard that you walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be your friend. My home's open wide.
No i mieliśmy taką przygodę, że czekamy na pomoc dla chyba dzikiej gęsi, tak nam się wydaje.
Piskle, piskle, które ma jeszcze niewykształcone skrzydła, słuchajcie, wylazła nam na ten, z lasu, no nie, i przez ulicę chodziła, samochody za, samochody za, zatrzymywaliśmy, no i czekamy tutaj, dostaliśmy od koleżanki Moniki, pozdrawiamy, yy, namiar na, na inną koleżankę Moniki, Monikę, która przyjedzie z Gdańska i zabierze tego ptaszka, nie?
Skrzydełka. Taka wystraszona, <laughs> zaczęła piszczeć, wiecie. Ona jest tu, nie wiem czy widzicie, bo nie możemy zbliżyć.
No jest poraniona, nie wiem, co się dziabnęło, nie wiem co. Yy, no i jakbyśmy ją zostawili, to wiadomo, że jakieś lisy, to moment by ją tam Yy, tego, nie? Yy.
No ale jaka gonitwa była, wiecie, ona na ulicy, <laughs> Łukasz samochody zatrzymywał. No biedna, taka wystraszona widać. Teraz na razie leży, mamy nadzieję, że się nie ruszy do przyjazdu y, tej koleżanki.
No nic, będziemy jej pilnować, żeby tutaj, wiesz, nic się nie tego, no.
Nie można teraz wykonywać...
Po całej akcji powiemy, jak się skończyło.
Tak, wykonywać gwałtownych ruchów, żeby ona po prostu się nie wystraszyła.
<laughs>
I zawsze musi być jakaś przygoda.
Przygoda.
No, by udało ją się po prostu uratować.
No, akcja zakończona powodzeniem, tak.
Sukcesem, tak? Udało się.
Yy, gęś yy, złapana, zabezpieczona, także
Zabezpieczona, uratowana. Także cieszymy się. Monia z Gdańska, koleżanka, znajoma znajomej przyjechała i naprawdę bardzo sprawnie to zrobiła.
tak, podbierakiem ciach i do transportera i gicior.
Także
Także cieszymy się, że mogliśmy uratować zwierzaczka, to fajne.
że się udało. A my kontynuujemy nasz spacer i idziemy dalej do Stegny. Pojedziemy trochę później kolejką wąskotorową, tam zjemy jakieś lody i sobie pochodzimy.
Tak jest.
I heard that you walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be your friend. My home's open wide. We can live here. We can die. There's nothing to fear if you try.
Dobra, udało nam się wsiąść do kolejki, do wagonu bufetowego, gdzie zamówiliśmy sobie kawkę i Boro wziął sobie loda. Za bilety zapłaciliśmy dziesięć złotych. I podróż do Stegny, nie do Stegny, tylko do Jantaru trwa ponad dwadzieścia minut. Możecie tutaj też zakupić magnesy e, pamiątkowe, kubki, jakieś gadżety.
W przebitkach pokażemy.
I naprawdę jest super klimat.
That you cry. Come this way, let me be your friend. My home's open wide. We can live here.
We can die.
My dotarliśmy do namiotu i gotujemy obiadek. Tutaj ryż się gotuje i gulasz podgrzewa. Gulasz zrobiłam taki z karkówki, wyszedł naprawdę spoko. Łukasz jeszcze poszedł pod prysznic, a ja właśnie to ogarniam i, i czekamy też na naszych znajomych, którzy chwilowo teraz mieszkają w Gdańsku, a poznaliśmy się w tamtym roku w Powołczynie na biwaku. Zresztą byli u nas ostatnio też na działce, na grillu, także fajna, fajna znajomość, fajnie, że, że udaje się to gdzieś tam podtrzymać. Dajcie znać, czy wy też macie jakieś takie biwakowe znajomości, czy udaje wam się spotkać później gdzieś tam w późniejszym czasie.
I heard that you walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be your friend. My home's open wide. We can live here. We can die. There's nothing to fear if you try. If you keep believing, like rain falling soft from the sky.
Nasz wypad kończymy rocznicowym obiadkiem w Stegnie, w Zielonym Kutrze i możemy wam szczerze polecić tę restaurację. E, zamówiliśmy trzy dania, jedno z zupą i zapłaciliśmy sto dwadzieścia jeden złotych, ale naprawdę było warto, było przepyszne i wielkie porcje.
Tak, ja jadłem gri grillowany karczek, Monia jadła e, łososia, łososia bałtyckiego.
Łososia ze szparagami i z ziemniaczkami. O, <laughs> tak.
Borcio jadł e, grillowany, e, Boże, pierś.
Grillowaną pierś. Nie, pierś panierowaną.
Pierś w panierce, panierowaną pierś, naprawdę najedliśmy się, polecamy śmiało, bardzo fajnie zrobione.
Tak.
E, ja miałem karczka tak zgrillowanego, pysznego. Mm.
Mm.
Także w, w Stegnie wbijajcie jak coś, a my kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i oglądajcie nas. Pozdrawiamy, siemanko, hej.
I heard That you walked out again.